Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Maziec i razem z mężem i z córką prowadzimy gospodarstwo Zagroda Edukacyjna Warmińska Pszczoła. Gospodarstwo jest zlokalizowane na terenie województwa warmińsko-mazurskiego w gminie Purda, w miejscowości Purda. Działalność Zagroda Edukacyjna Warmińska Pszczoła jest zdywersyfikowana. Jej trzy główne trzony to jest agroturystyka, pasieka oraz edukacja. To, co łączy trzy główne nasze działalności, to są pszczoły. Cały nasz biznes, nasze gospodarstwo oscyluje wkoło pszczół. To one są spoiwem łączącym, ale też jednocześnie napędzającym naszą działalność. I to, ta dywersyfikacja, ale jednocześnie połączenie usług, które się wzajemnie zazębiają i napędzają, jest naszą największą innowacją. Natomiast w tym projekcie chciałabym Państwu pokazać innowacje w naszym gospodarstwie, również technologiczne, ponieważ pasieka jest jedną z nowocześniejszych w naszym regionie. I ostatnim elementem innowacyjnym jest budowanie kanału i rynku zbytu. Firma jest tyle warta, ilu ma klientów detalicznych. I od samego początku to było naszym głównym celem, abyśmy potrafili zbudować rynek w taki sposób, byśmy nie musieli sprzedawać naszych produktów pszczelich do skupu, do hurtu w cenach hurtowych. Na dzień dzisiejszy cała nasza sprzedaż odbywa się w detalu. Zapraszam Was na spacer po naszym gospodarstwie.
Teraz jesteśmy w sercu naszej pasieki, pracowni pszczelarskiej. Jest wyposażona w nowoczesny sprzęt, m.in. automatyczny stół do odsklepiania ramek pszczelich, dzięki któremu jesteśmy w stanie w trakcie każdego miodobrania oszczędzić kilka godzin, roboczo godzin. Dodatkowo duża miodarka mieszcząca 12 ramek pszczelich. Cały sprzęt wykonany jest ze stali kwasoodpornej i być może najważniejszym sprzętem wnoszącym innowacje do naszego gospodarstwa jest automat do nalewania miodu, w którym możemy zaprogramować dawkę miodu od 5 gram do 5 kg. Jedyna czynność pszczelarska, która jeszcze nas czeka, to zakręcenie słoiczków miodu. Dodatkowo pracownia wyposażona jest w magazyn ramek pszczelich. A teraz zapraszam na wizytę na pasiekę.
Każdy ul ma przykręcone takie kółeczko, to są tagi. Zainstalowaliśmy tagi na wszystkich ulach w naszej pasiece, rodzinach produkcyjnych, jak i odkładowych. Mam telefon, sprawdzam tagiem, dotykając telefonu konkretny ul i mam całą historię ula zaczytaną w jednym miejscu. Mogę chronologicznie odtworzyć historię tego odkładu od momentu jego utworzenia. Informacje możecie zapisywać w formie notatki głosowej. Naciskacie mikrofon, dyktujecie notatkę I macie temat zaczytany do aplikacji. Naprawdę uważam, że to jest skok w przyszłość.
Przechodzimy teraz do pracowni edukacyjnej. Jest to nowo powstała pracownia w nowo powstałym budynku, który został przeznaczony tylko i wyłącznie na cele edukacyjne. Pracownia została wyposażona w rzutnik, ekran oraz całą gamę pszczelarskich materiałów dydaktycznych. Podczas warsztatów dzieci mają szansę zobaczyć ramkę z miodem, uczestniczyć w procesie miodobrania, zdegustować miód prosto z plastra, nalać własny słoiczek miodu, ale także ulepić aromatyczną, pachnącą świecę z wosku pszczelego, czy zbudować domek dla dzikich zapylaczy. Po zajęciach praktycznych jest czas na zabawę i wspólną wzajemną edukację.
To jest plaster miodu, wyjęty, świeży, wyjęty z ula. Można go zjeść, jak ktoś lubi miód, bo może nie każdy lubi miód.
Warsztaty dla początkujących pszczelarzy to praktyczna nauka zawodu. Uczymy pracy z pszczołami, uczymy też, jak zakładać hodowlę matek pszczelich. Po ciężkim dniu pracy jest też czas na wspólne granie, śpiewanie i ognisko. Teraz jesteśmy w sklepiku miodowym. Jest to obiekt nowy, dostosowany do wymagań weterynaryjnych, który ten sklepik jednocześnie stanowi nasz magazyn produktów pszczelich. Drugim sposobem zbytu do klienta detalicznego jest targowisko Dobre, bo nasze warmińsko-mazurskie. Na tym targowisku odbywa się w każdą sobotę sprzedaż produktów naszych, ale też innych lokalnych producentów pochodzących tylko i wyłącznie z regionu Warmii i Mazur. Zagroda Edukacyjna Warmińska Pszczoła jest często nagradzana i wyróżniana w konkursach. Jednak najistotniejszą zdobyczą jest tytuł Pszczelarz Roku i Grand Prix konkursu zdobytym w 2023 roku. O tyle istotna jest ta nagroda, gdyż pierwszy raz w historii konkursu pszczelarskiego ten tytuł zdobyła kobieta. Kobiety są siłą napędową polskiej gospodarki i wsi. Do dyspozycji gości mamy dwa całoroczne domki turystyczne, dużą wiatę, ogrodzony bezpieczny teren. Goście mogą delektować się przyrodą, kontaktem z pszczołami, naszymi zwierzętami. Mogą nauczyć się po prostu nic nie robić lub zakochać się w naszej Warmii.